Maria Valtorta, włoska mistyczka i wizjonerka, znana jest przede wszystkim z monumentalnego dzieła pod tytułem Poemat Boga Człowieka, w którym opisała wizje dotyczące życia, śmierci i zmartwychwstania Jezusa Chrystusa. Dzieło to wzbudziło wiele kontrowersji, budząc zarówno fascynację, jak i sceptycyzm. Niemniej jednak wielu wierzących oraz poszukujących duchowej prawdy odnajduje w jej pismach głębokie inspiracje i przesłanie, które przenosi ich w świat pełen cudów, przemieniające serce nauki Chrystusa i wezwania do duchowej przemiany. To właśnie dzięki tym zapiskom możemy zgłębić tajemnice, które na co dzień pozostają zakryte przed naszymi oczami. Ale wśród wizji, które otrzymała Valtorta, kryje się jeszcze jedno niezwykłe przesłanie skierowane do tych, którzy nie boją się spojrzeć w głąb nie tylko nieba, ale i tajemniczej rzeczywistości, która czeka na nas po drugiej stronie czyśćca. Czym jest czyściec? Czy to miejsce, czy może stan duszy? Czy doświadcza się tam bólu, a może jest to raczej etap pełen oczyszczającej tęsknoty? W Kościele katolickim nauka o czyśćcu jest głęboko zakorzeniona, ale jednocześnie owiana tajemnicą. Zgodnie z nauczaniem teologicznym, czyściec to stan przejściowy dla dusz, które choć są na drodze do zbawienia, muszą jeszcze dopełnić swojego oczyszczenia. To ogień miłości, który wypala wszelkie niedoskonałości, aby dusza mogła w pełni zjednoczyć się z Bogiem. Jednak wielu wiernych zastanawia się, co dokładnie oznacza to oczyszczenie i jak przebiega proces przemiany duszy po śmierci. Maria Valtorta poprzez swoje wizje oferuje spojrzenie głębiej, dostarczając obrazów i słów, które przekazał jej sam Jezus. W jednym z objawień Chrystus miał powiedzieć: Wy, ludzie, macie błędne i niepełne wyobrażenia o czyśćcu. Wasza myśl jest ograniczona, dlatego interpretujecie tę rzeczywistość poprzez ludzkie kategorie kary i cierpienia, które nie oddają jej prawdziwej natury. To objawienie rzuca zupełnie nowe światło na tę tajemnicę wiary, korygując uproszczone wyobrażenia o czyśćcu jako miejscu fizycznej tortury. Jezus pragnie odsłonić jego głębsze znaczenie, ukazując go nie jako karę, ale jako akt najwyższego miłosierdzia, przygotowujący duszę na spotkanie z miłością absolutną. Prawdziwa natura czyśćca jest o wiele bardziej złożona i duchowa, niż moglibyśmy sobie wyobrazić. W wizjach przekazanych Marii Valtorcie Jezus wyjaśnia, że ogień czyśćcowy nie jest ogniem gniewu Bożego, lecz ogniem Jego miłości. To kluczowa różnica, która całkowicie zmienia perspektywę.
Dusze w czyśćcu nie cierpią, ponieważ Bóg jest na nie zagniewany, ale cierpią z miłości i z powodu miłości. Chrystus miał powiedzieć: ogień, który je oczyszcza, to ogień miłości. To ta sama miłość, która rozświetla niebo, ale dla duszy nieprzygotowanej, obciążonej niedoskonałościami, staje się ona źródłem bolesnego oczyszczenia. Dusza, która po śmierci staje przed Bogiem, widzi Go w całej Jego doskonałości i świętości. Ta konfrontacja z absolutną miłością uświadamia jej, jak bardzo sama jest od niej daleka. Płomienie czyśćca są więc płomieniami Bożej miłości, które wypalają wszystko, co nie jest miłością, przygotowując duszę na wieczne zjednoczenie. To cierpienie nie jest karą w ludzkim rozumieniu, lecz bolesnym, ale koniecznym procesem uzdrowienia. To tak jakby metal musiał przejść przez ogień, by stać się czystym złotem. Ogień nie niszczy, lecz uszlachetnia. Główną przyczyną cierpienia dusz w czyśćcu, jak wyjaśnia Jezus w objawieniach danych Valtorcie, jest świadomość, że za życia nie kochały wystarczająco. To nie grzechy same w sobie są bezpośrednim źródłem męki, lecz brak miłości, który stał za tymi grzechami. Jezus mówi: cierpią, ponieważ wiedzą, że mogły kochać więcej. Cierpią z powodu każdej straconej okazji, by okazać miłość Bogu i bliźniemu. Czyściec staje się miejscem, gdzie dusza nadrabia to, czego zabrakło jej na ziemi. Każdy akt egoizmu, każda chwila obojętności, każde słowo pozbawione miłości staje się teraz źródłem bolesnej refleksji. Dusza widzi swoje życie w świetle Bożej prawdy i rozumie, że celem jej istnienia była miłość doskonała. W czyśćcu dokonuje się proces dojrzewania do tej miłości. Cierpienie polega na bolesnym uświadomieniu sobie własnej niedoskonałości w obliczu miłości nieskończonej. To naprawianie tego, co zostało zaniedbane, uczenie się kochać w sposób pełny, ofiarny i bezinteresowny. Jednak największym i najbardziej przenikliwym cierpieniem w czyśćcu nie jest ogień ani świadomość własnych win, lecz przemożna tęsknota za Bogiem. Według wizji Marii Valtorty każda dusza po śmierci, w momencie sądu szczegółowego, doświadcza krótkiego, ale niezwykle intensywnego spotkania z Bogiem. Widzi Jego piękno, miłość i światłość w sposób, który przekracza wszelkie ludzkie wyobrażenie. To spotkanie jest jak błysk, który na zawsze pozostaje w pamięci duszy. I właśnie to wspomnienie staje się źródłem najgłębszej męki. Dusza wie, do jakiej szczęśliwości jest powołana i pragnie jej całym swoim jestestwem, ale jednocześnie rozumie, że nie jest jeszcze gotowa, by wejść do nieba.
Ta rozłąka z Bogiem, którego już poznała i pokochała w sposób absolutny, jest najdotkliwszym cierpieniem. Jezus opisuje to jako mękę tęsknoty, która przewyższa wszelkie inne bóle. To tęsknota oblubienicy za oblubieńcem, którego zobaczyła na chwilę, a teraz musi czekać, aż będzie godna, by się z nim na zawsze zjednoczyć. W tym kontekście niezwykle ważną rolę odgrywa modlitwa żyjących. Jezus w objawieniach dla Valtorty podkreśla, że los dusz w czyśćcu nie jest obojętny Kościołowi pielgrzymującemu na ziemi. Nasze modlitwy, ofiary, posty, jałmużny i przede wszystkim udział w mszy świętej mają realną moc, by skrócić czas oczyszczenia dusz. Chrystus miał powiedzieć: każda wasza modlitwa jest jak kropla wody na rozżarzone węgle. Każda ofiara przynosi im ulgę i przybliża je do mojego królestwa. Jesteśmy połączeni ze zmarłymi przez tajemnicę świętych obcowania. Nasza miłość może przekraczać granice śmierci i realnie im pomagać. Modlitwa za zmarłych nie jest więc tylko pobożnym zwyczajem, ale aktem miłosierdzia o ogromnym znaczeniu. Pomagając duszom w czyśćcu, nie tylko przyspieszamy ich drogę do nieba, ale także budujemy most miłości między światem żywych a światem pozaziemskim. Gdy te dusze wejdą do chwały Bożej, stają się naszymi potężnymi orędownikami, odwdzięczając się za okazaną im pomoc. Ostatecznie przesłanie płynące z wizji Marii Valtorty jest pełne nadziei i miłosierdzia. Czyściec nie jest miejscem Bożego gniewu, ani przerażającą karą, ale darem Bożej miłości. To szpital dla dusz, miejsce uzdrowienia, gdzie miłosierny Bóg przygotowuje swoje dzieci na wieczną ucztę w niebie. Wizje te przypominają nam o fundamentalnej prawdzie naszej wiary. Celem życia jest kochać. Każdy dzień, każda chwila jest okazją, by praktykować miłość do Boga i bliźniego, abyśmy już teraz, na ziemi, mogli przygotowywać się na spotkanie z Nim. Jednocześnie objawienia te są potężnym wezwaniem do modlitwy za zmarłych. Nasza pamięć i wstawiennictwo mają realny wpływ na ich los, a nasza miłość może przekroczyć barierę śmierci, przynosząc ulgę i nadzieję tym, którzy tęsknią za pełnią zjednoczenia z Bogiem. Czyściec w świetle tych wizji przestaje być powodem do lęku, a staje się świadectwem nieskończonego miłosierdzia Boga, który pragnie, aby każda dusza, oczyszczona i uświęcona, mogła na wieki cieszyć się Jego obecnością.